Witajcie na moim kanale Trampoliną do Nieba poświęconym uzależnieniom. Nazywam się Dawid, mam 45 lat, a przez ponad 30 lat zmagałem się z poważnym uzależnieniem od narkotyków typu stymulant. W tej serii filmów chciałbym podzielić się moją historią, opowiadając, jak uzależnienie wpłynęło na moje życie i jakie kroki podjąłem, aby je przezwyciężyć. Podczas mojego 30-letniego zmagania z uzależnieniem przeszedłem przez 4 terapie w ośrodkach zamkniętych oraz wiele sesji terapeutycznych, zarówno indywidualnych, jak i grupowych, w formie stacjonarnej oraz online. Moje osobiste doświadczenie z terapią jest na tyle intensywne, że czuję się kompetentny, aby dzielić się nim z wami, z nadzieją, że pomoże to innym w walce z uzależnieniami. Zachęcam do subskrybowania kanału i dołączenia do mnie w tej podróży, abyśmy razem zrozumieli i przetrwali wyzwania związane z uzależnieniami.